No to teraz już wiesz wszystko o tym, jak się tu dostałem. Bardziej pojebanej historii nie słyszałem. Ej no ja tego nie wymyśliłem. Reklamacje i zażalenia do Giertycha. Nie no kurwa, ale to jak się dostałeś do zamku rozwaliło mnie na maksa. No wiesz, uroki osobiste wrzoda itp. A tak a propos to co z nim teraz, mogę się tylko domyślać. Ups, muszę iść na stronę. O a to co, zaraz go zgwałcę. Od razu lepiej. Ha ha ha, zaraz padniesz moją ofiarą. Już biegnę kochanie. Co nie pedał goni ratunku. No ciekawa perspektywa. Dobra, jebać to, opracowałem plany, dzięki któremu dostaniesz się do Gandalfa. A po chuj mam iść do obozu panków? A po taki chuj, że Gandalf ci powie, jak wrócić do swojego czasu. I być może nie rozpierdoli to wszechświata i kontinuum czasoprzestrzennego. No to co to za plan? Dam ci eliksir, wypij go, a pomoże ci się dostać do obozu panków. Jak już pogadasz z Gandalfem, wróć do mnie i zdaj mi relację. No to do dna. Czuję się tak jakoś dziwnie. I wcale nie jestem w obozie. Kurwa minetę, coś ty mi zrobił? Miałeś mnie przenieść do obozu i co? Ja nie mówiłem, że cię tam przeniosę, tylko że ci się pomogę tam dostać. Na razie wszystko gra. Kurwa, coś ty mi zrobił, mam ochotę zjeść mózg. Zamieniłem cię w zombie. Że co kurwa? Jak to mam mi niby pomóc? A tak, że wystraszysz strażników. Jak cię zobaczą, to zaczną uciekać. Ja pierdolę, a nie pomyślałeś, że będą mnie chcieli zajebać? No jakoś mi to umknęło. Dobra, masz tu runę, dzięki niej wydostaniesz się z zamku. No to lecę. Kurwa minetę na to tylko zajebać, nic więcej. Jak ja mam teraz stąd zejść? Kurwa strasznie wysoko.
A chuj mnie to skacze w dół. A. Geronimo. Jeszcze trochę i Supermanem zostanę. No to jesteśmy w obozie panków. O kurwa, ale brzydki ryj. Wra wpierdzielę twój mózg. Błahaha, skąd wy się do cholery bierzecie? Albo będziesz grzeczny, albo cię zajebie jak robaka. Ty wiesz kurwa kim ja jestem? Ta kolejnym popierdolem. Miło mi, ja jestem Rysiek z klanu. Wrzucili mnie za kondon, bo nie dość dokładnie wyżorowałem plecy Maciusiowi. A ja jestem Bury Zynek do kurwy nędzy. Nic mi to nie mówi. Dla mnie jesteś jeszcze jednym pojebem i tyle. Spierdalaj stąd. Ja jestem głównym bohaterem tego serialu. Błahaha, zabawny jesteś, za to ci pozwolę wejść do obozu. Ja pierdolę, ja mu jeszcze pokażę. To nie jest dokładnie tak jak Mineten wymyślił, ale z dwojga złego lepiej tą stroną. Głodny jestem, idę coś zjeść, chociaż pewnie mózgów w tej knajpie nie serwują. Dawaj coś do żarcia. Już się robi. Polecamy zestaw numer 2. Klopsy ze szczurzych klocków. Mniamuśne. Brzmi nieźle, dawaj pan. Tak jest, a życzy sobie pan walący syfem serek na tę kubkę żarcia? Ufale się najadlem. Teraz muszę się jakoś dostać do Gandalfa. A to co? Ratunku kurwa a. Tłuczek do ziemniaków pod moim łóżkiem. A. Ja pierdolę, co za pojeb. Mam pomysł, pogadam z popcornem. Może on mi się pomoże dostać do Gandalfa. Siema pani kurwa popcorn. Ja pierdolę, gadający zombie. Zaraz cię zajebie pomiocie piekielny. Zgniniesz w okrutnych męczarniach. Nie kurwa popcorn, czekaj. A.
Ała, ja żyję, ale muszę przyznać, Korn ma krzepę. A to ci niespodzianka, Gandalf. Ja pierdolę, jak ty wyglądasz, może powinieneś się wybrać z tym do dermatologa. To nie moja wina, to Mineten mnie tak urządził, możesz coś temu zaradzić. Może taka, może nie. Pomyślmy, możesz wypić szczyny ścierwojadów. Ale nie odpowiadam za efekty uboczne. Ja pierdolę, a nie masz nic innego, czegoś bardziej bezpieczniejszego? Nie mam, albo bierzesz, albo bądź sobie żywym trupem do końca życia. A pierdolę to do dna. Czuję się normalnie, ciekawe jak wyglądam. Ej Gandalf, jak wyglądam? Tylko szczerze gadaj. Bez żadnych wykrętów. Wyglądasz jak kupa gówna, ha ha ha. Zmieszana ze spermą żyrafy. Ja pierdolę, Gandalfie czarny, zajebał ci ktoś kiedyś? Jak nie, to będę pierwszy. No co, miałem być szczery, to byłem, ale pewnie nie w sprawie wyglądu tutaj przyszedłeś? No ale jesteś spostrzegawczy, musisz mi pomóc wrócić w swoje czasy, bo jestem z przyszłości. No to Gandalf już wie o wszystkim, ja pierdolę i po co tu szedłem, chyba tylko po ten armor i wypasiony miecz. Muszę się dostać do ksardupy, wiedziałem, że tak będzie. Jak pomyślę, że będę musiał znowuż gadać z Pikachu, to aż mi się odechciewa wszystkiego. Kurwa Kornaleś mi nie jebnął. Wybacz, myślałem, że jesteś żywym trupem, ale mamy teraz mały problem. Jako jeden z nas masz obowiązek nam pomóc, albo wpierdol. Dobra, koniec pogadanki, ruszaj dupę. Ale co się dzieje do kurwy nędzy? Nie ma czasu na pierdoły, wyjaśnię ci po drodze, a zresztą sam zobaczysz. O kurwa, popcorn, ty to nazywasz małym problemem? Ja pierdolę, ale Saigon. Witaj Buryzenku, Mietyk dowiedział się, że przeżyłeś podróż w czasie i kazał cię zlikwidować. No to mamy poważnie przejebane.